Cześć kochani, witam Was w ten upalny letni, już lipcowy dzień. Dzisiaj będą ulubieńcy czerwca. Jest gorąco, jest upalnie, mamy piękne lato. Ja uwielbiam taką pogodę i od razu nastrój mi się poprawia i w ogóle ostatnio bardzo dużo rzeczy się dzieje, ale takich pozytywnych w moim życiu. I bardzo jestem w ogóle szczęśliwa, radosna i tak jest mi bardzo fajnie. Jeszcze ta pogoda bardzo, bardzo pozytywnie mnie nastraja. Minął czerwiec. Bardzo intensywnie, bardzo dużo się działo, ale to fajnie. Lipiec, słuchajcie, zapowiada się, że będzie dla mnie wreszcie jakiś spokojniejszy, będę mniej podróżować, mniej jeździć, będę miała więcej czasu dla siebie i więcej czasu, żeby Wam coś nagrać. Pierwsza rzecz, właściwie dwie rzeczy, to zapach. Słuchajcie, idealny na lato. Mam go dzięki poleceniu i pomocy jednej z moich widzek. Dziękuję Ci bardzo. To są dwa zapachy z Yves Rocher. Ja kiedyś, jeżeli ktoś dawno temu oglądał mój kanał, to pamięta, że ja kiedyś używałam mm, namiętnie tych perfum kokosowych. To jest edycja limitowana, bo to jest e, ananas kokos, a to jest mango mar- marakuja. E, I to jest jakby taka lżejsza wersja tego kokosu, właśnie zmieszana trochę z ananasem, taka bardziej słodka. No przepięk- przepiękny po prostu zapach. I e, on jest bardzo, bardzo trwały. Ten jest taki um, zupełnie lekki, e, owocowy, e, no taki na mega upały właśnie, tak jak teraz. E, oba mają po sto mililitrów, czyli bardzo dużo i one kosztują trzydzieści dziewięć, tam dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jeżeli lubicie takie owocowe zapachy i macie mm, ochotę, to ja Wam serdecznie polecam, bo są fantastyczne. Nie są jeszcze, nie są stosunkowo <laughs> jak na perfumy drogie, e, tym bardziej za sto mililitrów, także jeżeli macie ochotę, to ja Wam serdecznie polecam, bo bardzo fajnie się sprawują i szczególnie te długo się utrzymują na skórze. E, następna rzecz, paznokcie. Jak widzicie, ja ostatnio jestem zakochana w tych wszystkich takich pomarańczowo-koralowych kolorach. E, Ja też tutaj nie, nie będę mówić, bo mój odbiór, czy to jest pomarańcz, czy to jest koral, nie wiem, taki kolor jak mam na sobie, jak mam na paznokciach. To jest Rimmel czterysta czterdzieści Sundowner. O, tak wygląda. I noszę go od, od miesiąca non-stop, cały czas. E, już nawet bez bazy, bez top coatu, bo w końcu nie miałam, nie miałam okazji go sobie kupić, także noszę go, go samego i tak fajnie się utrzymuje. Ostatnio skróciłam paznokcie.
E, mam trochę krótsze, bo już tamte e, były takie długie, że się ludzie mnie pytali, czy mam tipsy, a to już mi się nie <laughs> podobało. Także e, i, i ten lakier i naprawdę, nie wiem, dziewczyny pisały, że im farbują paznokcie, mi nie farbują, nie wiem, może moje paznokcie już są tak uodpornione, że, że nic im się nie dzieje, nie wiem. E, w każdym razie e, jest super, bardzo mi się podoba, a na stopach do moich pomarańczowych melisek noszę taki fioletowy lakier. On tu wygląda granatowy w podglądzie, nie wiem jak będzie na żywo, ale to jest taki fiolecik. Jak widzicie, on bardzo fajnie wygląda takiego pomarańczu, czyli do moich tych pomarańczowych sandałów melisek. Jeżeli mnie śledzicie na Facebooku, to wiecie. E, I to jest lakier do paznokci Celia. E, tylko niestety, słuchajcie, nie ma, jest tu starta etykieta i nie mam pojęcia, jaki to jest kolor. Ni- niestety. O, zobaczcie. W każdym razie to jest taki kolor i noszę go na stopach i bardzo fajnie wygląda do, do właśnie takich koralowo-pomarańczowych różnych wariacji. Na ustach nieprzerwanie szminka Celi sześćset dwa. Już Wam też ją kilka razy pokazywałam. Niestety ona ma bardzo ładne opakowanie, wszystko fajnie, ale zobaczcie, co się z nią dzieje. I to nie, nie, nie nosiłam jej w torebce, nie zabierałam jej ze sobą. Tak ona wygląda po używaniu w leżeniu w łazience. A jak zrobiło się delikatnie cieplej, poza tym ona się tu już złamała, zresztą Alina też pokazywała, że jej się te... Alina? Chyba tak, chyba Alina pokazywała, że też jej się ta szminka uszkodziła. Także yy, bardzo, bardzo, bardzo ładny kolor, bardzo ją lubię, no tylko nie da się jej nigdzie zabrać, bo myślę, żeby się rozpłynęła od razu. To jest taki yy, szminko błyszczyk, a ja na to jeszcze nakła- nakładam ten wielki błyszczyk z Rimmela, to jest Vinyl Max. On ma taki wielki aplikator. O, tak wygląda. I naprawdę daje fajny, fajny połysk na ustach, bardzo ładnie to wygląda. Albo też samego, jak gdzieś tam na szybko wychodzę, to sam też bardzo fajnie mm, wygląda i daje radę. E, mój ulubiony podkład to jest Shiny Touch z Lirene, fluid rozświetlający. Ja mam w kolorze jasnym sto trzy. On jest taki, e, on nie ma żadnych drobinek, e, nie jest kryjący, e, jest taki delikatny właśnie na lato, bo ja uważam, że taki bardzo matowy look e, na takie upały i na lato to średnio wygląda. Przynajmniej ja u siebie e, nie lubię. E, także noszę go bez przerwy, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. E, taki dosyć e, naturalny. Nie ma jakiegoś mocnego krycia, ale ja go bardzo lubię i uważam, że jak na taki... E, Mhm. Że jak na taki niedrogi podkład to spisuje się bardzo, bardzo fajnie. Jestem z niego bardzo zadowolona. Ok, i ostatnia, ostatnie właściwie dwie rzeczy. To jest um, serum intensywnie wyszczuplające e, z Eveline, e, które też już Wam kiedyś pokazywałam. Ja już mam je na wykończeniu, ale szczególnie teraz na upały jest bardzo, bardzo fajne. E, szczególnie teraz na upały bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ ono ma taki efekt chłodzący. A, i przez to y, miło go używać, bo wcześniej, jak wiecie, ja mam problem z używaniem balsamów i takich rzeczy, jest mi zimno i w ogóle. W każdym razie teraz jak jest gorąco, to bardzo lubię używać tego produktu, bo jest taki chłodzący, miły, przyjemny. E, a do niego używam tego serum Goodbye Cellulite Serum, czy jakkolwiek się to wymawia, z Nivei Q dziesięć. To jest to takie dziesięciodniowe, intensywne serum z L-karnityną, które w dziesięć dni ma sprawiać, że nasza skóra będzie wyglądała lepiej, pozbędziemy się celulitu i tak dalej. No i ja Wam powiem tak, jak po tym jak schudłam, ja wcześniej miałam bardzo duży, duży celulit i jak pamiętacie, byłam wielką fanką Goodbye Cellulite z Nivei właśnie. E, natomiast jak Natomiast po tym jak schudłam, mi zniknął ten celulit i właśnie ostatnio pani, która mi robiła masaż antycellulitowy, powiedziała, że tak się bardzo często dzieje, że w momencie kiedy ktoś chudnie, to, to ten celulit znika. On mi został tylko na tylnej stronie ud, tam gdzie go zawsze miałam, od zawsze po prostu. Czy byłam szczupła, czy byłam grubsza, to zawsze go tam miałam i um, tam w, w tamte rejony intensywnie właśnie przez dziesięć dni wmasowywałam to serum. Ono kosztuje chyba dwadzieścia sześć złotych, coś koło tego, tak mi się wydaje. A ma siedemdziesiąt pięć mililitrów, ma ciekawą konsystencję, taką żelową, ale powiedziałabym z delikatną dawką oliwki. Tak jest lekko tłustawe, ale bardzo szybko się wchłania i nie zostawia żadnej powłoki e, na skórze. E, I używałam razem e, z tym Eveline, bo dostałam też od Nivei ten balsam Q dziesięć, ale chcę najpierw zużyć to. I powiem Wam, że rzeczywiście widzę różnicę. Skóra jest dużo bardziej z, wygładzona, ładniejsza. Celulit na pewno nie zniknął w stu procentach, ale naprawdę widzę efekt i, i daje radę. Także jeżeli macie ochotę na wakacje, taki, a, takie intensywne uderzenie mm, dziesięciodniowe, to ja Wam to polecam. Szczególnie jeżeli lubiłyście właśnie ten Goodbye Cellulite i to na Was działało, to to jest e, taki, myślę, podobny produkt, nawet ma podobny zapach. Em, więc jeżeli macie ochotę, to możecie przetestować.
E, I jeszcze używam e, takiej gąbki antycellulitowej, to jest chyba gąbka Syrena, czy jakoś tak się nazywa. One są w Rossmannie za, nie wiem, trzy złote. I pamiętacie, że ja kochałam tą szczotę, ale ostatnio e, depiluję nogi depilatorem i, i nie mogę czegoś takiego bardzo mocnego używać, więc kupiłam sobie tą gąbkę i nią szoruję brzuch, uda, <laughs> nogi i tak dalej. I też super daje radę, kosztuje tam, nie wiem, trzy złote, także mm, możecie sobie robić kąpiel właśnie z takim mm, peelingiem, masażem, taką szczotką. Potem użyć em, mm, tego typu produktów, jakiś serum, jakiegoś serum czy, czy balsamu antycellulitowego i, i to na pewno poprawia kondycję y, skóry. To by było na tyle y, z ulubieńców, a dla Was mam jeszcze takie małe rozdanie, bez, e, bez przyczyny, po prostu mam kilka kosmetyków, którymi się z Wami podzielę, bo, bo dostaję ich ostatnio dużo, a, a nie jestem w stanie sama wszystkiego zużyć, dlatego będzie małe takie rozdanie dla Was. Mleczko do demakijażu Lirene, odżywka do włosów e, Nivea, e, krem Lirene pięćdziesiąt akurat na lato i podkład e, z Perfekty e, wygładzający. I co, co musicie zrobić, e, żeby wygrać te cztery produkty? E, zostawcie komentarz pod tym filmikiem, e, dla, standardowo, dlaczego to Wy właśnie macie wygrać i co robicie w wakacje, jakie są Wasze plany na wakacje. E, I jedyny warunek, musicie sub-, być subskrybentem mojego kanału, bo to jest konkurs dla moich widzów. E, to wszystko, jeżeli chodzi o ulubieńców. Mm, nagram dla Was też takich ulubieńców niekosmetycznych, o tym, co nosiłam, co czytałam i generalnie co mnie cieszyło w ostatnim miesiącu. E, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wspaniałych, e, pięknych wakacji. Pogoda już jest, więc, e, to już najważniejszy element jest spełniony. E, I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!